Wielki Tydzień rozpoczyna się wspomnieniem triumfalnego wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy, który miał miejsce właśnie w niedzielę poprzedzającą Jego mękę. Pan Jezus, który zawsze sprzeciwiał się wszelkim objawom czci publicznej i uciekł, kiedy lud chciał go ogłosić królem, dzisiaj pozwala się prowadzić w triumfie. Dopiero teraz, kiedy ma iść na śmierć, pozwala publicznie obwołać się Mesjaszem, albowiem umierając na krzyżu, będzie w całym tego słowa znaczeniu Mesjaszem, odkupicielem, królem, zwycięzcą. Pozwala uznać się za króla, lecz za króla, który będzie panował z krzyża, który zatriumfuje i zwycięży przez śmierć na krzyżu. Ten sam rozentuzjazmowany tłum, wznoszący dzisiaj okrzyki na jego cześć, za kilka dni złorzecząc poprowadzi go na Kalwarię. I tak triumf dzisiejszy doda w wielkopiątkowym dniu męce większego rozgłosu i blasku. Pan Jezus wchodzi w triumfie do świętego miasta, lecz wchodzi tam, aby cierpieć i umrzeć. Stąd procesja z palmami ma podwójne znaczenie i nie chodzi tylko o towarzyszenie Panu Jezusowi w triumfie, ale o towarzyszenie Mu na mękę. Abyśmy byli gotowi podzielić ją z Nim, starając się według zachęty świętego Pawła Apostoła przyswoić sobie Jego uczucia, uczucia pokory i całkowitego wyniszczenia, które mają nas zaprowadzić jak Jego i razem z Nim aż do śmierci, i to śmierci na krzyżu. Poświęcone palmy i gałązki oliwki, jakie dzisiaj nam kapłan podaje, nie oznaczają jedynie święta, lecz oznaczają zwycięstwo, jakie Pan Jezus ma odnieść nad księciem śmierci. Powinny więc oznaczać także i nasze zwycięstwo. Musimy również i my zasłużyć na palmę zwycięstwa, pokonując szczególnie zło, które jest w nas, w naszych skłonnościach, a nadto zło, które jest na zewnątrz nas. Przyjmując palmę poświęconą, odnówmy obietnicę, że chcemy zwyciężyć z Panem Jezusem, ale nie zapominajmy, że On zwyciężył na krzyżu. Amen.